Obywatelstwo. Na madryckiej stacji kolejowej Atocha, która była jednym z celów ataku terrorystów, jest Waldemar Milewicz. Witaj. Powiedz, jak wygląda życie w hiszpańskiej stolicy dzień po tragedii.
No więc widzą Państwo sami w tej chwili, jak wygląda życie za mną. Tu są nieprzebrane tłumy, które podążają, podążają na miejsce zgromadzeń wyznaczone przez władze, oddalone stąd o kilka kilometrów. Te tłumy ciągną tutaj nieprzerwanie już od ponad godziny setki tysięcy ludzi. Organizatorzy władzy hiszpańskie spodziewały się tutaj dzisiaj milionów. I rzeczywiście, żeby się tutaj przedostać, tych kilkaset metrów, potrzebowaliśmy na to czterdzieści minut, a żeby przedostać się przez te, przez te setki tysięcy ludzi, które podążają w miejsce zgromadzeń wyznaczone przez władze. Przez cały dzień tutaj w miejscu wczorajszej masakry na dworcu Atocha gromadzili się ludzie, dyskutowali, kto mógł być organizatorem, kto stoi za tymi zamachami. Mówili o tym, co widzieli, opowiadali sobie nawzajem, kręcili z niedowierzaniem wciąż głowami. Panuje tu wciąż szok, konsternacja. Hiszpanie wciąż nie mogą po tej wczorajszej tragedii dojść do siebie.
Ja, Waldku, dodam tylko, bo widzowie jeszcze tego nie wiedzą, że chodzi o wielkie zgromadzenia, które są wyrazem protestu Hiszpanów wobec wczorajszych zamachów. Ale kolejne pytanie. Byłeś w szpitalach, w których leżą ranni Polacy. Powiedz, co wiesz na temat stanu ich zdrowia?
Kontakt z chorymi jest szalenie utrudniony. Tutaj Hiszpanie nie zezwalają dziennikarzom dostać się do szpitali. Nam się udało dostać do jednego z nich, oddalonego od centrum, gdzie właściwie poszkodowanych nie ma. Jakimś cudem jeden z Polaków sam tam się znalazł, po prostu w szoku przebył kilkanaście kilometrów autobusami w Madrycie, nie wiedząc o tym, że jest ranny. Jest dosyć ciężko ranny w ramię, utkwił mu w ramieniu kawał blachy czy jakiegoś szkła. On sam dotarł do tego szpitala, dlatego tam jest. Zaraz, za chwilę Państwo zobaczą w materiale relację tego chłopca.